Cześć, dzień dobry. Niedziela, 19 stycznia 2025. Zaczynamy nowy rok <laughs> od vlogowania. Jestem w tej chwili w Rumi. <laughs> Tak. Jestem w Rumi, niedaleko mojego domu. Jutro powinienem zaczynać pracę, a zaczynam ją dzisiaj. <laughs> Co tutaj się odwaliło? No taki troszeczkę inny start tego wyjazdu. Prom mam na 19:30, czyli standardowy prom. Jadę. Natomiast chłopaki, którzy teraz zjeżdżali z pracy, przywieźli jeden samochód, który miał w sobotę przegląd techniczny. Przegląd techniczny tutaj w Gdyni. I ten sam samochód ma teraz wrócić do Asarum. Więc po prostu dzisiaj zaczynam pracę i zaczynam wszystko, ponieważ kartę włożę, no za jakieś 3 kwadranse włożę kartę. Jest w tej chwili 15 po trzeciej, ja o czwartej chcę rozpocząć, żeby tam wszystko było, miało ręce i nogi i podjadę. No i tak się umówiłem, ponieważ w Gdyni na Hutniczej był przegląd, więc się <laughs> umówiłem z kolegą, który to robił, żeby nie odwoził samochodu do portu, tylko przesłał mi ten samochód. Moment, żebym tutaj muszę sobie nawrócić. Żeby mi nie odstawiał samochodu do portu, tylko podwiózł do Rumi. Dla niego to było wszystko jedno, ponieważ przegląd był 6 km od mojego domu, a do portu miałby więcej, a wracając swoją osobówką i tak by dalej musiał wtedy to wszystko objeżdżać. No więc tak się stało, ja mam tutaj już torbę, mam lodóweczkę, jakie swoje rzeczy teraz to wrzucam. Dlaczego? Ponieważ Justyna robi w tej chwili jeszcze obiad. Ja to wszystko wrzucę, przejadę do domu, pewnie się wykąpię, zjem obiad i już wtedy tylko z dokumentami albo się przejdę, albo Justyna mnie podrzuci. Więc tak śmiesznie się zaczyna tym razem wyjazd do pracy. Jeszcze jedna rzecz, to nie jest mój samochód, tak? To nie jest ten samochód, którym ja zazwyczaj jeżdżę, po prostu jakieś inne samochody mamy na polskich numerach, więc one do Polski zjeżdżają na przegląd rejestracyjny. Na razie. No dzień dobry, witam ponownie. Dziwnie się czuję, takie <laughs> śmieszne uczucie, jadąc od siebie z domu, ciężarówką taką jak w pracy. Znaczy, no dziwne, no. <laughs> To pierwszy raz chyba tak mam, że aż stąd jadę ciężarówką. Ostatni raz chyba ciężarówką po tych drogach to jeździłem, jak kurs na prawo jazdy robiłem, więc to już parę ładnych lat temu było, nie?
No, więc jedziemy do Porto, tam jestem umówiony, Artur też przyjedzie, więc kolega z firmy, więc razem weźmiemy kabinę. On wchodzi na pieszo, a ja będę wjeżdżał. No, strasznie, nie chcę pokazywać tego samochodu za bardzo, znaczy nie chcę. No taki sam jak mój, troszeczkę wyższy numer, w sensie no ja mam 970, ten ma o 80 numerów wyżej, 1060 to jest. Ale strasznie uwalony, ja nie wiem, kto tutaj jeździ, ale po prostu widać, że też ktoś pali, bo jest najarane strasznie. Strasznie najarane jest. A do tego, no brud, jest taki brud, no nie wiem, ja bym nie umiał w takim samochodzie jeździć, no. Już nawet nie mówię o dywanikach i tak dalej, bo tutaj nawet nie ściągałem butów, bo i tak było to uwalone wszystko. No, więc to mogę powiedzieć. No, wjeżdżamy na prom, zobaczymy. Ten prom chyba idzie 11 godzin, więc by mi pauza wyszła, ale chyba zrobię zakończenie, jak już w Rajkach wjadę. Żeby być pewnym no tak na 150%, że zrobię pauzę i nie będę musiał w Karlskronie wtedy nic tam dokręcać. No, a to <laughs> moje tereny. Moje tereny. Dzisiaj już tędy jechałem. Odwoziliśmy, znaczy no wracaliśmy w sumie z Bartkiem z meczu, tak? No bo jeszcze dzisiaj byłem w Słupsku na meczu mojego syna. Okej. To później postaram się jeszcze dać jakąś relacyjkę. Hej, hej, no to bilet pobrany. Jest godzina 17:31. Ja wjeżdżam na prom i sobie zrobię już teraz zakończenie, bo mam tak... Prom płynie niby 11 godzin, więc tam wyjdzie raczej ta pauza. Ale robię już w tej chwili zakończenie, żeby później ewentualnie 17:32. Okej. Wydruk, wpisz kierowca 1, kraj zakończenia Polska. 17:32. 17:32. Musiałem tutaj wpisać kraj zakończenia. Dobra, hamulec ręczny zaciągnięty. I teraz tak, jak będę wjeżdżał na prom, no to mam tak zwaną godzinę na wjazdowo-zjazdową, że mogę teraz tą pauzę zerwać. Wjeżdżam na prom, jak stanę już na promie, no to wciskam start prom kolej. O to chodzi, że według tych przepisów mogę zerwać pauzę, bo teraz już zacząłem de facto pauzę dobową i mogę ją zerwać Maksymalnie dwa razy i maksymalny czas zerwania tej pauzy to może być godzina. Przy czym ja tutaj wjadę w parę minut, ale już teraz pauza mi idzie, 11, 12, 13 godzin pauzy gdzieś będę miał, a żeby była zaliczona pauza ta promkole, no to musi być to regularny odpoczynek dobowy, więc w ten sposób to wygląda. Wjeżdżając na prom, tutaj zauważyłem, że ten samochód ma o tyle zakopany tachograf, że jak przekręcę kluczyk, to się wyłącza i nie mogę nic z tym zrobić. No lepiej u mnie to wygląda. Więc wjeżdżając, wjadę, sobie oczywiście zapamiętam, o której zerwałem tą pauzę, o której stanę, ile tych minut mam i potem będę dokręcał tak, żeby mi te 11 godzin wyszło. Wyjdzie 11-12 godzin, mi gdzieś pewnie wyjdzie 12,5 pauzy zerwanej. Ok. Cześć. Poniedziałek, 20 stycznia, godzina 15:20. Tak, nic nie nagrywałem. Się zastanawiałem, czy nagrywać ten wjazd do portu, znaczy z portu, z promu, ale jakoś tak szybko dzisiaj to się potoczyło, że na razie to odpuściłem. Może następnym razem. O 6:30 prom dopłynął, 6:33 ja już rozpocząłem dzień, ponieważ wczoraj byłem, wpuścili mnie na prom, to byłem drugi do wyjazdu. Czekałem do samego końca praktycznie, jako jeden z ostatnich wjeżdżałem, ale wtedy taka rajka jedna wolna była na wprost i tylko przede mną jedna osobówka była i tak mnie ustawili. Znaczy no pewnie też ci ustawiający na promie po prostu czekali. No jak ktoś solo jedzie, no to jest na dopchanie potem ewentualnie, więc <clears throat> mogłem być gdzieś z tyłu pchnięty, a jak widać mnie na samym środku postawili. No. No i zjechaliśmy rano, ja akurat moje wyjechałem, byłem dosyć szybko w firmie. Jadę do Oslo. Przed chwileczką załadowałem, znaczy tak, rano wpakowałem się do samochodu. Minimalne zmiany porobiłem sobie, teścik robię, czyli nawigację tutaj w tą taką wnękę. <coughs> Stary uchwyt przyczepiłem, ten, który sobie wymieniłem. Na razie mi się bardziej podoba w tym miejscu, sydzik. Tamten uchwyt tutaj pewnie ten zniknie. Zobaczymy jeszcze, czy też telefon tutaj zostawię i tabliczkę z imieniem na górę. Po to, że jak w zimie tutaj trzeba czasami nawiewy włączać, no to ona przeszkadzała na dole i parowała szyba. A teraz właśnie zima idzie, więc <coughs> tak to będzie wyglądać. No i z tyłu za ten mój wideorejestrator. Jak ktoś zwróci uwagę, to nie mamy już u góry tego czytnika nieszczęsnego, który mieliśmy, bo jak Pawłowi naprawiali, to zmienili tutaj na dół, ładowali z tyłu.
Ja nie jestem szczęśliwy z tego powodu, tym bardziej, że te rzepy odklejali. Ja nie wiem, dlaczego zmienili położenie. Wygodniej było tam u góry, to od razu było widać. No teraz no też tam widać tą zieloną kropkę, ale wolałbym, żeby było u góry, ale już pewnie nie będziemy tego ruszać, tym bardziej, że te rzepy odkleili i te rzepy już się wcale tak dobrze tam na dole nie trzymają, tylko jest trochę bardziej przyształowane do półki. No, więc to u mnie słychać. No jadę, jadę, jadę do Oslo, jutro mam mieć o 7 rozładunek i wracać tutaj. Cysterna trzykomorowa, miałem z kontenerem trzykomorowym jechać, ale był niegotowy, jakiś tam problem był i mi wymienili na cysternę trzykomorową, też śmieszne, bo to jest cysterna jumbo, one dosyć duże chyba mają pojemności tam 12,5, 12,5 i 8, chyba jakoś tak, ponad 3000 litrów mógłbym wziąć, a mam w pierwszej komorze mam niecałe 5 ton, środkowa pusta, w ostatniej niecałe 5 ton, więc jadę 10 ton towaru, wywiozę dwa różne produkty i je będę zrzucał w Oslo i potem mam wrócić. Tutaj plan jest taki, że stąd mam pojechać potem do Finlandii, do Oulu, czyli z gliceryną, ale no zobaczymy, bo tak te plany tutaj były niestety poplanowane, że ja gdybym nie musiał zaczynać tak jak dzisiaj zaczynałem, czyli o tej 6:30, no ja musiałem z promu zjechać, więc nie mogłem czekać. Więc ja dzisiaj mam do 21:30, do 21:30 mam tylko czas pracy, a jeszcze granica przede mną. Do klienta mam w tej chwili niecałe 600 kilometrów, więc no nie będę na siódmą jutro. To nie ma szans, tym bardziej, że muszę jeszcze pauzę zrobić, potem jeszcze granica jest. Granicę pewnie bardzo, bardzo, bardzo wcześnie rano będę starał się robić. Tam całe szczęście 24 na dobę pracują. Tak, żeby no pojechać, no po prostu. No jeszcze się zastanowię, gdzie stanę. Muszę na pewno 30 minut pauzy dokręcić, to pewnie w Falköpingu. Tam będę za 4 godziny, 3, 3,5 godziny. Czyli to już będzie też 19, no i potem jeszcze... No to tak, kurde, zobaczymy, no. Gdzieś tam, nie wiem, czy na Habi dojadę. No Habi to jest taki ostatni pewny, że miałbym miejsce do spania. Okej, tam jest płatne, ale... No zobaczymy, no na pewno 9-godzinna pauza tylko mi wejdzie, bo... Ale też nie stracę jej, bo 3-godzinną dzisiaj już zrobiłem. No, więc tak się zaczyna mój wyjazd. Postaram się też jak gdyby pełną prezentację tego samochodu zrobić, bo na razie to takie pojedyncze wejścia, no ale zobaczymy. No i na razie mi się ten układ z tą nawigacją tutaj podoba. Zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Tylko mówię, ten uchwyt, co w tej chwili jest koło naszego tabletu firmowego, no to muszę go wtedy zlikwidować, tam kabelki jakoś ładniej pospinać.
Okej, dam później jeszcze znać. Cześć. Wtorek, 21 stycznia, godzina za 15 szósta. Wczoraj nie robiłem już podsumowania, bo w sumie to zjechałem tak trochę na żyletki. Stanąłem w Falkopingu na Lidlu standardowo, zrobiłem tam zakupy, zjadłem, no i ruszyłem, jeszcze godzinę podjechałem. Jestem w tej chwili koło miejscowości Trollhättan na truckstopie. Może jakoś tego nie widać. O, tutaj też jest nasza stacja, na której tankujemy. Jadę. Mam do granicy mam 2 godzinki niecałe, godzinę 40. Mogłem jeszcze jechać na jeden taki parking na Habi, ale no ale tam to bym mega na styk był, więc na styk, chociaż nie, nawet bym nie zdążył, bo tam mam 40 minut. A ja wczoraj pojechałem na 14,5 godziny, no 14,25, no byłoby nie do końca dobrze, ale tutaj przyjechałem, było miejsce 14,25 czy 14,5 godziny, więc jest ok. Jedna tylko taka przykra rzecz mnie spotkała już w nocy, bo chyba mam któryś akumulator walnięty. O 9 stanąłem, znaczy za minutę dziewiąta w ogóle stanąłem, tak? Czyli równo o 6 odpalam tacho, wyjdzie 9 godzin pauzy i mogę jechać. Ale o północy nagle pypym, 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 wstaję, ogrzewanie wyłączone i patrzę, że napięcie na akumulatora 23 V. Więc za szybko, za szybko, zdecydowanie za szybko. Najprawdopodobniej któryś akumulator jest walnięty. Będę to dzisiaj zgłaszał. No trochę porępoliłem w nocy, nie jest to komfortowa sytuacja dla mnie, no ale no coś to czasami trzeba, ale też mi się już, no nie mogłem zasnąć przy tym rępoleniu. I wyłączyłem, ubrałem się ciepło i sobie 4 godziny pospałem. Nie było jakoś masakrycznie, po prostu w dresie spałem i czapkę nałożyłem, więc nie zmarzłem, o tak, no jakbym zaczął marznąć, no to bym znowuż odpalił samochód i bym rępolił, no to takie życie. <clears throat> Więc tak to wyglądało. No nieprzyjemnie, zobaczymy, zgłoszę, trzeba będzie wymienić, bo jeżeli miałbym gdzieś dalej jechać, no to akumulatory jednak muszą być sprawne, tak? A dwa, no zauważyłem przez te 4 godziny, co jak mówię, przestałem rępolić, to z 26,5 V spadło na 23,7 bez niczego, no tylko lodówka chodzi, tak? A więc to zdecydowanie za szybko spada. Okej, to taki dzisiaj dzień. No zaczynamy z przygodami. W sumie może lepiej, że teraz to się stało, a nie gdzieś jak do góry pojechał. Bo wtedy no, <laughs> parę dni bez wyłączania silnika by się pewnie nie odbyło. Dobra, będę dawał później relację jeszcze. No hej, hej. Jezu, przepraszam, jestem taki trochę...
Troszeczkę zmęczony. <laughs> Dlaczego? Jestem na rozładunku klienta. Rozładowałem pierwszą komorę, teraz trzecią. Oczywiście trochę wbrew sztuce, to jest najpierw powinno się trzecią, potem pierwszą, żeby nacisk na oś był. Ale mi gościu zagwarantował, że na pewno zrzucą, bo w tej pierwszej po prostu był jakiś towar, który jak dostanie 40 stopni, to zamarza i byłby problem. Co prawda miał 50 stopni, bo cały czas na grzaniu jechałem. Ale jakie jaja były. Wjeżdżałem stamtąd, tak między tymi blokami, tam gdzie tamta ciężarówka w tej chwili wywraca. I gdybym wiedział, to bym skręcił tam i bym się wcofał w miejsce, gdzie stoję. Tak, bo stoję przy takim przy murze i tam może w lusterku widać jest rura, wychodzi z no okienko takie jest i wąż jest podłączony. A tutaj te ślady, co widać na tym podjeździe, to jest wszystko moja sprawka. Dlaczego? Ponieważ oczywiście pierwszy raz i mówię, a to sobie się tam wjechałem do przodu tutaj i się wcofam do tyłu i podjadę. Tylko tam jest taki spad, towar mi poszedł do tyłu i ni cholery, ni cholery. Po prostu zacząłem się tylko ślizgać, ześlizgiwać w dół. Więc no był mały problem. No skończyło się tym, że wyciągnąłem łańcuchy. Podsypałem trochę kamyków, też nie dało. Chociaż może gdybym więcej sypnął, by dało. Dobrze, gdyby gościu szybciej przyszedł i mi dał swoje jeszcze, no to bym może samymi kamykami to zrobił. Bo nie chciałem się pozbyć całych moich zapasów. Ale wziąłem, zacząłem łańcuchy nakładać. Jak zrobiłem ten pierwszy taki, narzuciłem łańcuchy pod spód i chciałem ten obrót koła zrobić, żeby sprzączki się na tył zaczepić. Ja wiem, można drucikiem, można trytytką wyciągać, są różne metody na to. Ja najbardziej lubię, jak mi się najedzie, tak? Zablokuję most, pół obrotu koła i wtedy chwytam. I zauważyłem, że idzie i pojechałem po prostu. Łańcuchy zobaczyłem, że spadły, one były tak też nałożone, że nie spadły do środka, to specjalnie właśnie ten i mówię, a udało radę. To się tutaj minimalnie wycofałem w to miejsce, gdzie ten człowiek w tej chwili idzie. I się już tutaj cofnąłem, już nie było problemu. Po prostu taka mała góreczka. Zresztą widać te ślady po piachu i ten. No, to taka przygoda na dzisiaj. A teraz kolega tutaj też <laughs> był zezłoszczony, bo musiał się wcofywać. On chyba tutaj sobie krótkim, no to nie będzie tam zjeżdżał, a jednak zjeżdża. Nie będzie cofał. On przed chwileczką jak z naczepą jechał, no to aż się wycofywał. Zobaczymy. Nie, on trochę inaczej. No mi po prostu poszło tak, że odciążyłem niestety oś. No to był taki błąd. No i co? No i nie dał rady. Podrzutki by tutaj dały radę. No jest -1, 1 i takie właśnie dziwna pogoda. Dobra, to później. No hejka, wtorek, 21.
Godzina 18:15, ja od 10 minut stoję. Stanąłem po przejechaniu 8 godzin 48 minut, czyli idealnie na dziewiątkę poszedłem. No co, no rozładowałem tam, gdzie pokazywałem, gdzie te <laughs> prawie się zakopałem. Potem dojechałem do granicy, za granicą stanąłem. Zjadłem, wtedy dostałem zlecenia. No jadę do Finlandii, tak? Jadę do Finlandii. Chyba już od następnego filmiku zacznę to do Finlandii, ale no w piątek rozładunek, tak? Dzisiaj mamy wtorek. Do miejsca, w którym mam to rozładować w Oulu, mam no jeszcze w tej chwili jakieś... Zaraz zobaczymy, ile tych godzin mi tutaj pokazuje nawigacja. Mam do przejechania jeszcze dzień i 3 godziny. <laughs> 27 godzin. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Plan jest taki, no właśnie specjalnie dzisiaj dychy nie wybierałem, jutro na dychę, ale muszę tak pojechać na bazę. Chyba że on tutaj widzi jakieś... Nie widzi opóźnień. Zobaczmy, mam 1766 km. No, będzie tak, kurde, grubo do zrobienia. Jutro 700, pojutrze 700, 1400 i 300 na piątek na rano. No jest to do zrobienia, jest to do zrobienia. Dycha, dycha. No jutro muszę dojechać na bazę, zabrać, bo o tyle rozmawiałem też z dyspozytorami. Ktoś mi załaduje ten kontener, a mi w tym czasie będą wymieniali o 8 rano, dlatego stąd ruszam o 5:10, żeby mi nie zabrać jedenastki. 3 godziny mam stąd na bazę. Dojeżdżam na bazę i tam mi wymieniają akumulator. Ładuje mi kolega, bo o 8 jest załadunek. Przyjedzie, ja się podpinam, no i 7 godzin jeszcze będę mógł ujechać. Zobaczymy dokąd. Może do was teraz. Was teraz. No zobaczymy. To takie ten. Dobra. Tego co liczę, no to jest chyba koniec pierwszego filmiku. Kolejny filmik to już zacznę, tak mi się wydaje, że może trochę dłuższy być niż zazwyczaj. Będę kolejne wejścia, to już będzie nowy filmik. Na razie.